Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Małgorzata, jestem pracownikiem filii numer trzy, która się mieści w Gołonogu, a to jest mój wnuczek Wiktor. Dzisiaj chcielibyśmy polecić Wam przezabawną książkę
Waldemara Cichonia, Cukierku ty łobuzie.
Pewnego dnia w domu pani Lusi pojawia się trzyosobowa rodzina. Mama, tata oraz Marcel, którzy przyjechali po to, aby zaadoptować jednego z jej kotków. Pierwszy na powitanie wychodzi Cukierek, bo tak ma na imię bohater tej książki. Od razu zyskuje sobie sympatię Marcela, który prosi rodziców, aby to właśnie tego kotka zabrać do domu. Rodzice po chwili decydują się i postanawiają, że Cukierek pojedzie razem z nimi. Jednak kiedy Cukierek staje się już członkiem rodziny, dopiero wtedy okazuje się, jaki to jest rozrabiaka. Już w pierwszych dniach pobytu u nowej rodziny postanawia uciec z domu po to, aby zwiedzić sobie najbliższą okolicę. Czeka tylko, kiedy tata wraca ze sklepu z zakupami, trzymając papierowe torby w rękach i kiedy nie może sobie poradzić z zamknięciem drzwi, Cukierek czeka na tą okazję i ucieka mu między nogami. Kiedy już jest, zwiedził już tą najbliższą okolicę, jest zmęczony i głodny, postanawia jednak, że wróci z powrotem do domu. Ale to dopiero początek przygód naszego słodkiego futrzaka. Jeśli chcecie poznać dalsze przygody, zachęcam Was do przeczytania tej książki, a także innych z serii o cukierku. A teraz Wiktor pokaże Wam, w jak łatwy sposób można wykonać takiego własnego kotka. Zapraszam.
Najpierw z kartki bloku technicznego wybieramy dowolny kolor, a następnie rysujemy elementy naszego kota, czyli głowę z uszami, tułów, ogon i dwie podstawki. Później wycinamy te elementy i w tułowie i podstawkach trzeba nadciąć poszczególne elementy
I teraz sklejamy kotka, tak?
kotka.
No teraz pokażę, jak przyklejamy. Weź klej teraz i pokaż teraz wszystkim, że do tułowia przyklejamy głowę, tak?
Główkę. Bierzemy tułów, smarujemy tułów na samym początku u góry i przyklejamy mu główkę.
Nasmaruj.
O, właśnie tak.
Hmm?
Później, jak, jak ktoś w domu ma takie oczka, można mu je przykleić. O, o tak.
No to przyklej. Przyklej oczka i pokażemy, jak można przykleić oczka. Tak.
Hmm? Proszę, jakie ma super oczy. Teraz może przykleimy mu ogonek. Tak, nasmaruj teraz.
Ogonek
Mhm. Chwilkę to potrwa, ale ogonek zaraz będzie przyklejony.
i jest.
I jest ogonek. Tak, a teraz pokażę, jak trzeba założyć podstawki, żeby nasz kotek mógł stać.
W dziurki, w, w nacięcia. Tu, gdzie są czarne kreski, muszą być nacięcia.
Tak, i teraz wkładamy.
Wkładamy podstawki.
Mhm.
Właśnie tak. I nasz kotek już powinien stać.
Pokaż teraz wszystkim, jak wygląda kotek.
Kotek wygląda już tak.
Proszę. Tak, życzymy miłej zabawy. Do zobaczenia.